Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj pokażę, jak można zarabiać 92% na jednej transakcji, tak? Także pohandlujemy dzisiaj i pokażę, jakie strategie używam i jak handluję, tak? Oczywiście, że mam tutaj różne pary walutowe, które mają różny procent wypłaty, tak? Zwróćcie uwagę, mamy pary walutowe, które mają 92% wypłaty. Tutaj będziemy handlować na tych parach walutowych. Tutaj mamy kwotę, tak? Możemy postawić kwotę, postawić 30 dolarów albo 250 i tutaj mamy zysk od tej transakcji, tak? I ile będzie wypłata i ile będzie zysk. Dalej, wybieramy ramę czasową, na przykład 5 minut, tak? I będziemy analizować na 5 minut ramę czasowej, co w ogóle mamy. I otworzymy transakcję na 3 minuty niżej. Dobrze, dlaczego niżej? Już pokażę, dlaczego niżej. Zwróćcie uwagę, co w ogóle mamy. Tutaj można dobrze zobaczyć, że mamy taki trend spadkowy. W ogóle mamy tendencję spadkową na wykresie. Tak, zawsze prowadzimy analizę techniczną na parach walutowych, tak. Ja robię analizę techniczną, tak, prowadzę na ramach czasowych, tak, na 5 minut, na jednej minuty, tak. I zwróćcie uwagę, tutaj mamy w ogóle tendencję spadkową, tak. Cena porusza w takim diapazonie i idzie na spadek, tak. Mamy trend taki spadkowy. Oczywiście, że od tego proanalizujemy inne pary walutowe, na przykład 1-minutną ramę czasową. Na 1 minutę ramę czasową można zobaczyć, tak, że był duży poziom jakiś, tak, gdzie była zmiana tendencji, tak, tutaj mamy taki poziom, druga cena była odwrócona na przykład, tak, i poszła na spadek, tak, zwróćcie uwagę, mamy tutaj ten poziom i od tego poziomu cena teraz będzie kontynuować spadek, tak, zwróćcie uwagę, on jest widoczny na 5 minutnej ramy czasowej, tak, ale w ogóle tutaj był trend wzrostowy, tak, zwróćcie uwagę, tak, była tendencja wzrostowa taka duża, tak, cena była w trendzie wzrostowym tutaj, zwróćcie uwagę, tak, mamy tu trend wzrostowy. Dalej mały taki ruch boczny, ale w ogóle już można zobaczyć, że cena wchodzi w tendencję spadkową, tak. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Na przykład wybieramy, tak, i tutaj można zobaczyć, że naprawdę była tendencja spadkowa i oczywiście, że cena teraz będzie iść w tej tendencji spadkowej, tak, od poziomu do poziomu, tak, można sprawdzić, że idzie w takim kierunku, tak, był spadek, dalej jakieś zatrzymanie tutaj, spadek, mamy tutaj jeszcze raz i oczywiście czekamy, że w tym miejscu będzie odwrócenie i cena będzie iść dalej, kontynuować spadek, tak jak jest. Tak zawsze, kiedy handlujemy, zawsze używamy, tak, jeszcze raz, mamy pary walutowe, które mają dobry procent wypłaty, tak, możemy wybierać te pary walutowe, ustawić tutaj te pary walutowe, żeby rozumieć, że transakcja będzie tam zamknięta w plusie czy nie. Wybieramy 5 minut albo 1 minutę ramę czasową, tak. Wybieramy świece japońskie, żeby handlować na świeciach japońskich.
Dalej tutaj mamy kwoty, ustawimy kwoty, na której będziemy handlować. Mamy czas transakcji, tak? I tutaj już mamy ten, na wykresie można prowadzić analizę techniczną. Tutaj mamy różne narzędzia i tutaj mamy różne wskaźniki. Możemy korzystać z wskaźnika RSI na przykład, tak? Wskaźnik RSI może pokazywać, co mamy. Na wskaźniku RSI można zobaczyć, że mamy trend taki spadkowy, cena porusza się na spadek, tak? I tutaj mamy trend spadkowy. Oczywiście czekamy na zamknięcie transakcji. Zaraz zobaczymy, czy będzie transakcja zamknięta w plusie, czy nie, ale w ogóle można zobaczyć, że naprawdę cena teraz zamyka się w plusie i mamy plus, tak? Zwróćcie uwagę, mamy plus, wypłata 92% i z jednej transakcji zarobiłem 92% wypłaty. Również poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie i daję jeden sygnał za sesję, także możesz mieć dwa sygnały darmowych dziennie. Link na grupę będzie w opisie temu filmiku. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Tak, może wybierać dowolną parę walutową, albo wybierać ramę czasową, tak, i prowadzić analizy. Dalej bot wydaje wnioski, tak, zwróćcie uwagę, tutaj mam wejście w górę, wejście w górę, tak, tutaj jest neutralny, ale w ogóle rozumiem, że naprawdę będzie trend wzrostowy, tak. Także można tworzyć transakcje w trendzie wzrostowym. Link na robota będzie w opisie temu filmiku, jak go otrzymać, tam będzie krótka instrukcja, możesz to wszystko zrobić i otrzymać tego bota. Dobrze, poszukamy nowej pary walutowej, tak, pierwsza transakcja jest zamknięta w plusie i teraz można poszukać innej pary walutowej, na której będziemy handlować. Dobrze, zwróćcie uwagę, co mamy. Mamy tutaj CAD CHF, tak, możemy otworzyć transakcję na tej parze walutowej i zobaczymy, co będzie, tak, przeanalizujemy różne ramy czasowe i można otworzyć transakcję na 5 minut niżej 250 dolarów. Dobrze, dlaczego niżej? Już powiem. Zwróćcie uwagę, co mamy. W ogóle wcześniej, tak, można zobaczyć, że był trend wzrostowy, tak, cena była w trendzie wzrostowym i poruszy w trendzie wzrostowym. Ale dalej, zwróćcie uwagę, co mamy dalej, tak. Dalej pokazuje, że cena znajduje się na poziomie również wykupienia, tak. Pokazuje, że tutaj mamy wykupienie, zwróćcie uwagę, tutaj już mamy poziom oporu, tak, który nie daje cenie przełamać ten poziom. I ten opór wskazuje, że cena już jest wykupiona i można czekać od tego poziomu odwrócenia, tak? Jak oczywiście wcześniej był trend wzrostowy, ale po tym trendzie wzrostowym można zobaczyć, że już zaczyna się tendencja spadkowa, tak? Bo w tym miejscu jest poziom oporu, który nie daje cenie iść wyżej tego poziomu, tak? Możemy zmienić na inne ramy czasowe i zobaczyć, jak to wygląda, tak? Zwróćcie uwagę, na 10-minutnej ramie czasowej również mamy ten poziom Tak, poziom oporu i mamy na wskaźniku RSI już mamy wykupienie, tak, co pokazuje, że w tym miejscu i wcześniej również, tak, cena mała opór, tak, i dlatego po tym trendzie wzrostowym już kiedy cena dochodzi do poziomu, będziemy czekać, że cena będzie odwrócona w tym poziomie i zamknie się w plusie, tak. Tak to wygląda. Zawsze lepiej szukać te poziomy wsparcia oporu, tak, żeby kiedy szukamy poziomu wsparcia oporu i prowadzimy analizę techniczną, to jest dobre i musimy tego nauczyć się, tak, bo naprawdę można handlować, używać różnych strategii, ale analizować pary walutowe musimy korzystać z analizy technicznej. Dobrze, także poczekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy, czy będzie zamknięta w plusie, czy nie. Dobrze, zwróćcie uwagę, transakcja zamknięta w plusie, tak, mamy 92% wypłaty. Wszystko jak i mówiłem, tak, po tej analizy technicznej wszystko udało się, tak, zwróćcie uwagę, tutaj mamy ten poziom, który mówiłem, tak, poziom oporu. Mamy tutaj również wykupienie. Wcześniej cena odwrócona, tutaj odwrócona, tak, po trendzie wzrostowym cena wchodzi w poziom wykupienia i odwraca się i idzie, zatrzymuje się na tym poziomie, tak, zwróćcie uwagę. Tak to wygląda, także proszę o subskrypcję kanału i na dzisiaj wszystko, dziękuję bardzo i do widzenia.